Zorganizowaliśmy akcję, która nazywa się Bryła Wolontariatu. Zapraszaliśmy osoby przechodzące do tego, aby wpisywały się na naszą bryłę, którą tworzyliśmy w miarę rozwijania się ilości wpisów, aby wpisywali swoje pomysły na temat wolontariatu, swoje pomysły na temat pomagania. Osoby przechodzące najpierw sceptycznie nas przyjmowały, potem wczytując się w nasze hasła już, które były umieszczone, bardzo chętnie dopisywały swoje. Akcja udała się, bryła powstała. Dosyć imponująca. Kilkaset osób, które się wpisało, kilkaset wpisów. Także jesteśmy z niej bardzo zadowoleni i też dziękujemy wszystkim, którzy wzięli w niej udział, którzy chcieli się podzielić swoimi pomysłami na temat wolontariatu. Spotkaliśmy się z dosyć dobrym odbiorem, z bardzo fajnymi reakcjami na, na, nasz, na nasze zadanie, na nasze hasło. Ludzie bardzo twórczo do tego podeszli. Pomysły były bardzo różnorodne, bardzo ciekawe i bardzo dobrze się przy tym bawili. Wszystkie osoby mogły wziąć w niej udział. Osoby niepełnosprawne też przychodziły, wpisywały się, przyjeżdżały na wózkach. Jeżeli nie miały konkretnego pomysłu, rysowały po prostu serce i to było bardzo radosne przeżycie dla nich i dla nas również. Nasza bryła reklamuje wolontariat, promuje go. Myślę, że znajdzie jakieś miejsce na terenie hospicjum i znajdzie się o niej informacja zarówno na stronie Centrum Wolontariatu, jak i na naszej hospicyjnej. Myślę, że jeszcze dziennikarze też się tym zainteresują.